Siema ziomy, Prot z tej strony. Witam Was serdecznie na kanale Pasiwizja. Do niedawna byłem kucharzem w jednej z restauracji Pasibusa, a od dziś będę prowadził dla Was ten kanał. Pewnie jesteście ciekawi tego, czego będziecie mogli się spodziewać na naszym kanale. Ale zanim do tego przejdziemy, ja przez dwa lata pracowałem na grupie wsparcia, o czym opowiem Wam trochę później, ale też wiem, że wsparcie jest mega ważne, dlatego proszę Was teraz o Wasze wsparcie. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapy w górę, to na pewno nam doda otuchy i motywacji do tego, żeby tworzyć dla Was zajebiste rzeczy. W social mediach tworzymy już całkiem niezłą grupę. Na Facebooku właśnie wybiło nam dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy użytkowników. Możecie nas znaleźć również na Instagramie czy na TikToku. Ale dzisiaj chcemy zbliżyć się do Was jeszcze bardziej i pokazać Wam jeszcze więcej naszego świata, dlatego właśnie odpalamy dla Was ten kanał. No tak więc znajdujemy się w naszym biurze, to jest cała baza i centrum dowodzenia. Piękne panie, szybkie popraweczki. I tutaj proszę bardzo, nasz dział kadr i płac. No i co? Tutaj mamy salę konferencyjną, małą, gdzie znajduje się, proszę bardzo, nasz przystojny kolega Szymon. Szymon jest odpowiedzialny za zakupy w naszej firmie, to on walczy ze wszystkimi dostawcami na pierwszym froncie. Kolejny dział, który tutaj mamy i przedstawię wam go na szybko. Tutaj dzieje się magia i tu zostają, tutaj projektują się wszystkie lokale.
Tak.
Mamy tutaj ekipę projektową, jak widać.
Projektujemy nowe, naprawiamy, naprawiamy stare.
Robota, robota w re, za chwilę otwieramy ogródki i tyle. Nasza kuchnia, kaweczkę można sobie wypić, wiele innych różnych rzeczy. Tutaj mamy drzwi do działu, w którym pracuję. Moi ziomale, z którymi sobie siedzę na bieżąco przy biureczku. Tu jest mój.
Siema ziomy, Mocu z tej strony.
Witamy serdecznie, piona. Na koniec zaprezentuję wam pomieszczenie całego króla tego zamieszania, czyli gościa, który mnie w to wszystko wkręcił. I tutaj będzie szybka prezentacja mojego szefa i Petera, <laughs> który to wszystko zaplanował, dzięki niemu to doszło do skutku i mamy nadzieję, że zrobimy grube po prostu boom i szał na naszym kanale. Przed Państwem Peter, tutaj tak, <laughs> nie wiadomo co mu jest, ale próbuję z tym walczyć, to najważniejsze.
Tak jest. Który się suplementuje, bo ma chorobę jakąś dziwną.
No i co? I teraz czas, żeby zaprezentować całą naszą produkcję. Się robią jakieś serki, widzę smażone. Chłopaki mielą mięso, siemano. Tu nie będziemy się kręcić z racji tego, że zachowujemy bezpieczeństwo żywności. No i moi drodzy, coś, z czego słyniemy i w ogóle od czego to wszystko się zaczęło, czyli foodtrucki. Jest ich na chwilę obecną tutaj raz, dwa, trzy, cztery, tylko cztery? Nie, pięć chyba jest. Muszę wam pokazać jedną rzecz, która mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam jest napis Gastro Lux Machina. No, ale tak mniej więcej właśnie wygląda cała nasza e, centrala, cała nasza pasi zajezdnia. Kolejną serią, którą będziecie mogli zobaczyć na naszym kanale, będzie to oczywiście seria Q and A. Tam będziemy odpowiadać na wszystkie wasze pytania, które bardzo często nam zadajecie i będziemy chcieli rozwiać wszelkie wątpliwości na temat naszej firmy. Część rzeczy, które chcemy wam pokazać na kanale, zostały już przedstawione. Teraz wybierzemy się na Świdnicką, gdzie zaczynała się moja historia i początki Pasibusa. Okej, znajdujemy się na ulicy Świdnickiej, czyli w samym centrum Wrocławia, gdzie właśnie za moimi plecami otworzył się pierwszy duży stacjonarny lokal Pasibusa i właśnie też w tym lokalu były moje początki, a o wszystkim opowiem wam za chwilę. Dobra, zanim wam to wszystko opowiem, to muszę sobie przygotować jakieś stanowisko do tego. Już mój kolega, który mi pomaga w tym wszystkim, właśnie działa. Brzoza, jak mnie słychać, z tej strony protektor. Okej, a więc pokrótce, jak wyglądała moja historia. Do pracy w Pasibusie zatrudniłem się cztery lata temu. Pierwsze dwa miesiące spędziłem tutaj właśnie na tym lokalu. Następnie w lokalu, który znajduje się niedaleko nas, czyli lokal na Ruskiej. Tam przepracowałem półtorej roku. Wtedy też na tym lokalu awansowałem z tego poziomu pierwszego, czyli ze świeżaka na szefa kuchni. Doszło też więcej obowiązków, co mi się oczywiście bardzo podobało, bo zajawiłem się mega tą pracą. Po półtorej roku pracy na Ruskiej dostałem ofertę wyjazdu na otwarcie nowego lokalu i pierwszy mój wyjazd był w Katowicach. Tam otwieraliśmy właśnie lokal. Miałem wpaść na trzy dni, żeby pomóc przy otwarciu, ale moja praca spodobała się innym ludziom w to, jak przekazuję wiedzę i cały vibe Pasika, czyli tą naszą całą atmosferę. Zostałem tam na dłużej i też właśnie wydaje mi się, że przez to e, zaciągnęli mnie do grupy wsparcia. Grupa wsparcia, czyli to, o czym wspominałem wcześniej, to chyba okres w moim życiu pasikowym najlepszy, jaki mogłem przeżyć, z racji tego, że otworzyłem siedemnaście lokali Pasibusa w całej Polsce, poznałem multum ludzi, przeżyłem wiele dobrych chwil, trochę też tych gorszych, ale tak czy inaczej wszystko e, zawsze wychodziło na plus. I w tym roku moje ostatnie otwarcie, które było, czyli e, Na Gaju, to też jest lokal we Wrocławiu. Tam spotkałem się z Peterem, którego wcześniej mogliście zobaczyć, jak przedstawiałem biuro, i tam wyszła właśnie propozycja tego, a co jeśli byśmy odpalili kanał na YouTubie? No to mówię mu, gościu, no jestem, no co mam ci mówić, jedziemy z tym. Dlatego też ucieszyła mnie ta informacja i cieszę się, że mam kolejne nowe wyzwanie, że poznam na pewno wiele innych też ciekawych osób, także liczę na wasze wsparcie i zaangażowanie, że razem zrobimy coś dobrego. Ty, za dużo gadania, chodźmy na kuchnię i pokażemy im, jak to po prostu wygląda. Dobra, uwaga, przed państwem moja kuchnia!
Ej, gadam tylko o sobie, a wy przecież nie wiecie, gdzie to wszystko się zaczęło i jak wyglądała historia naszej firmy.
Aktualnie znajdujemy się w miejscu, gdzie to wszystko się zaczęło. Dokładnie osiem lat temu wyjechały pierwsze burgery pod szyldem Pasibusa właśnie z tego busa. A jak wyglądała cała historia, sami zobaczcie. Był sobie Dawid, Piotrek i Janek. W dwa tysiące trzynastym roku Dawid wyjechał pasibusem na ulicę Wrocławia serwować burgery. Piotrek codziennie przychodził jeść ostrego włoskiego pastucha. Dawid był sam, a foodtruck często zamknięty. Piotrek miał pomysł i zaproponował współpracę. Do ekipy dołączył też Janek. Smażyli burgery przez rok, ucząc się i doskonaląc autorskie produkty. Otworzyli mały lokal przystanek kliniki i wszystko się zaczęło. Dziś Pasibus to dwadzieścia cztery lokale i ponad sześćset pasiziomków, a cel jest jeden – dostarczyć burgery w takiej samej formie, jak kiedyś robił to Dawid. Przygoda trwa. Kolejną rzeczą, którą chcemy wprowadzić na nasz kanał, to są na pewno konkursy. Właśnie przygotowałem dla Was jeden a propos publikacji pierwszego filmu. Zostawcie w komentarzu pod filmem hashtag Pasimitawizja. dwadzieścia osób z komentarzy, które ja wybiorę, otrzyma od nas darmowego buksa. Zapraszam do zabawy.
Dobra, możemy wrócić do mnie.
Jest tutaj Viola, so much hardcore ziomek. Patrzcie na tego podziaranego świra. Przedstaw się ładnie. To jest Palmer. A dlaczego Palmer? Bo jak przychodził do pasika, to miał tylko jeden tatuaż na ręce i był to ten tatuaż, czyli palma. A ksywy się biorą znikąd w sumie, więc został ksywę Palmer. To jest miejsce, w którym odbyłem swoją pierwszą zmianę, czyli miejsce bułkowego. Blat do garnirowania, dwa opiekacze, które walą temperaturą około dwustu pięćdziesięciu stopni nawet. Tak czy inaczej jest tu po prostu bardzo ciepło, a potrafiliśmy robić tutaj bardzo grube utargi i w tym momencie stoję w miejscu, w którym ponad cztery lata temu miałem swoją pierwszą zmianę i dopiero się dowiadywałem, co to jest Pasibus. Palmerek jedzie z bułką, bułka posmarowana. Mamy szpinak, mięso nam powoli dochodzi. O, zjeżdża kotlet.
Bum. I cyk.
Nie wiem, po całej bułeczce, ty.
Smarujemy, zamykamy. Następna buła. Bach. Smarujemy, elegancko zamykamy. I paken maken i do klienta sobie leci. Cyk. Góra, dół, środek, stół. Zawijamy. Paken maken. Niki! A feno tu się schyl. Wstydzą się ludzie kamery. Po czasie się przyzwyczają. Widać mnie, jak tak stoję?
No.
Tak?
Aha.
Hello! Dobra, składamy zamówionko. Gonzo X L na mocno, do tego bataty z sosikiem mango chili, później Gonzales L na średnio, e, cztery kulki serowe, klasyczne, do tego iced tea, cheese pasik na różowym z boczkiem i z czerwoną cebulą. No, no to to wszystko. sto dziewiętnaście. Także moi kochani, pierwszy odcinek dobiegł końca, mniej więcej tak wygląda historia Pasibusa, moja historia, e, czyli osoby, która będzie prowadzić ten kanał. W następnym odcinku przygotowaliśmy dla Was coś zajebistego, dlatego też pamiętajcie, żeby zostawić suba na tym kanale i lajka, żeby być z nami na bieżąco, bo już niedługo będziemy mieli po prostu coś dla Was mega, mega, mega dobrego. Czyli nasze burgery, kochani. Tymczasem żegnam się z Wami. Nara!